Cześć, witam ponownie w kolejnym filmie z serii Zagrajmy w Elex dwa. Z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na oczywiście kontynuację naszej przygody. I powiem szczerze, że chciałbym zająć się wątkiem głównym, tylko pytanie, którym konkretnie questem? Przyjrzyjmy może się im i zdecydujmy. Mamy tak, szał maszyn. Klerycy stracili kontrolę nad własnymi żołnierzami. Słyszę, że banda szalonych robotów posuwa się naprzód i planuje zaatakować sztab kleryków. Ktoś musi ich powstrzymać. No, mamy dron bitewny do rozwalenia to aż dwa razy, to będzie coś naprawdę ciężkiego. Tu jest generalnie mm, zadanie związane z Dawkinsem. Możemy spróbować do niego podejść, zobaczymy, co nam powie. A nie ukrywam, że cały ten wątek choroby... O!
Dowódco, znalazłem kolejne chipy kontrolne.
Chciałbym w końcu zakończyć, ale wydaje mi się, że to może trwać do końca gry wręcz.
Ateris, okolica krateru.
I dopiero wtedy poznamy odpowiedź. O Jezu, znowu. Ale coraz bardziej się to nasila.
Prośba o powtórzenie.
E, co?
Znaleziono chipy kontrolne w Ateris.
Niesamowite. Powinniśmy przetestować ich kompatybilność. Czego potrzebujesz, by przejąć kontrolę nad tymi chipami? Wirusa? Specjalnego algorytmu? Jeszcze czegoś innego?
Za mało informacji, by przeprowadzić rzetelną analizę.
Ech, dlaczego mówisz mi o tym dopiero teraz?
Odpowiedź na ostatnie pytanie oparta na wzorcu faktycznym.
A jaki stopień pewności pozwoli ci uznać coś za fakt? osiemdziesiąt procent? dziewięćdziesiąt procent?
Wartość graniczna zależy od natury pytania.
Tak, właśnie o to mi chodziło. Analiza systemu.
Analiza w toku. Zoptymalizowano główny protokół.
Dobra, poszukajmy tych chipów w Ateris.
Przyjąłem.
Okej, to było niespodziewane.
Chipy kontrolne znajdują się przed nami.
Inspekcja Teris.
Dobrze, ja pójdę przodem. Możemy znowu trafić na wrogów, więc się przygotuj.
Rozpoczynam przygotowania. Zakończono.
Podżegacze.
Wykryto nachylenie terenu. Rozpoczynam analizę gleby.
Oj, lepiej nie analizę gleby, a przyszykuj działa.
Cholera, Czy urządzenie pokroju hybrydy naprawdę zdołałoby zawładnąć czyjąś świadomością? Wątpię. Mimo to Dawkins musi mieć bardzo silną wolę, prawda?
Oj, bardzo. Ale bardzo mi też nie pasuje Dawkins, szczerze mówiąc, wciąż. Wątpię, że ma takie szlachetne idee, że przyświeca mu raczej jego własny interes po raz kolejny. I żeby nagle po pokonaniu hybrydy przez Jaxa zmienił swoje nastawienie. Nie sądzę, żeby tak to wyglądało. Kurde, musimy naprawdę z tym zawalczyć. Wow! Cóż to było? Nowy poziom! To jest to!
I, i co? Co wykazała twoja analiza?
Gleba zawiera śladowe ilości stopionej skały oraz złoża eleksu, które wskazują na zderzenie z dużą kometą około od sto pięćdziesiąt jeden przecinek cztery.
Ale idealnie w niego! Parowałem.
Wysokie prawdopodobieństwo zasadzki. Zaleca się wezwać posiłki.
Oj, no teraz to już wiem.
Wykryto wrogów. To agitatorzy.
Nic dziwnego.
Gdzie? Już już zginęli, nie? Czy to nie o nich chodziło?
Chipy kontrolne namierzone. Kompatybilność bez zmian.
Chyba trzeba pomajstrować przy tych gratach.
Potwierdzam.
Czyli chowają chipy w komputerach i maszynach ze Starego Świata?
W elektronicznym złomie łatwo ukryć chipy przed istotami pozbawionymi czujników o wysokiej częstotliwości.
W takim razie dobrze cię mieć. W porządku. Pokażmy niebianom, że znaleźliśmy ich pluskwy.
Czyli niebianom czy niebianidom? Bo raz tak, raz tak było mówione.
Przyjąłem. Aktualnym zadaniem chipów kontrolnych jest jedynie ekstrapolacja.
Czy obie formy są poprawne?
Na pewno możemy je w jakiś sposób wykorzystać, prawda?
Potrzeba więcej informacji.
Nie wystarczy zdemontować broni, pancerzy i tych wszystkich urządzeń?
Chipy kontrolne odpowiadają za znaczną część mocy obliczeniowych obcych. Skuteczność analizy wzrośnie wraz z wielkością próby.
Świetnie. Wobec tego zgłoś się, kiedy zlokalizujesz kolejne chipy.
Aktywuję czujniki danych.
Dobra, czas wydobyć rudę.
Okej. Teraz... W sumie możemy do tego jeszcze podejść. Hmm, nie do końca. Chyba wreszcie możemy do niego przejść. Z takimi oporami trochę. Ten teleport. On jest na dole. Dobra, zaraz sobie zeskoczymy. Można i od razu, bo te rzeczy i tak już są wyzbierane. Chyba się one w Eleksie nie respią w żaden sposób, nie? Mam takie wrażenie. Dobra. Fajnie, że Kroni nam towarzyszy nawet i tu.
I...
O!
Ach, jeszcze...
Co się z nim dzieje?
Jeszcze jedna sprawa. Powinieneś,
Tak, muszę coś zaradzić na te zamroczenia. Zajmę się tym, jak tylko będę miał czas.
Co?
wybierając frakcję, wskażesz także sojusznika dla szóstej siły. Omówimy to bardziej szczegółowo, kiedy nadejdzie czas. Co się dzieje? Czy twojemu synowi coś się stało?
Nie. Jest już bezpieczny, ale próbował przedostać się do formatora w Tawarze.
Poważnie? Hmm. Jak taki chłopiec zdołał przedrzeć się tak daleko na zachód? Musiał mieć wsparcie.
Dex twierdzi, że spotkał mojego ojca.
Wardeka? Dawnego dowódcę Albów? Czyżby wrócił?
Tego nie wiem.
Rozumiem. Posłuchaj, człowiek o takiej pozycji może ogromnie nam pomóc.
Jakżeby inaczej.
To była tylko sugestia.
Jak idą studia nad skażeniem?
No, dobrze, że pytasz. Dowiedziałem się o mrocznym Eleksie wystarczająco dużo, by otwarcie stwierdzić brak jakiegokolwiek lekarstwa.
O, super!
Że co?
Kiedy transformacja się rozpocznie, da się ją tylko opóźnić. Chyba już nigdy się go z siebie nie pozbędziesz.
Czy ty sobie ze mnie kurwa żartujesz? Tyle się nacharowałem i wszystko na nic?
Posłuchaj, chociaż nosisz w sobie patogen, niekoniecznie musisz przeobrazić się w niebianida. O tempie przemiany decyduje siła woli, która jest również w stanie całkowicie ją powstrzymać.
Doprawdy? Czyli nie mam powodów do obaw, co?
A mimo to powinienem ci coś wyjawić. Nie każdy potrafi zahamować mutację.
Też mi niespodzianka.
Zdołają się jej oprzeć jedynie ludzie o wystarczającej determinacji i harcie ducha. Jeżeli zależy ci na tym, by przezwyciężyć proces metamorfozy, dbaj o swoją sprawność umysłową i ćwicz. No wszak u ciebie infekcja postępuje już od jakiegoś czasu.
Czyli nie istnieje żaden sposób, który pozwoliłby raz na zawsze uchronić ludzi przed tym... tą zarazą?
Na tę chwilę nie.
Nie gadaj. Na pewno znajdzie się jakieś inne wyjście.
Wszystko, co mogę rzec, to lepiej, aby nikt więcej nie zachorował, dopóki...
Dopóki co?
Na razie więcej ci nie powiem. Niebianie to wysoko rozwinięta rasa. W jedną noc nie odtworzę dziesięcioleci badań. Tak czy inaczej, niebian trzeba spacyfikować, bo inaczej na planecie zostanie tylko jeden kolor skóry – fioletowy. Od teraz skupmy się zatem na walce z agresorem.
Aha, czyli jakby zlał ten temat zupełnie.
Rzecz jasna nie zrezygnuję przy tym z dalszych odkryć i analiz.
Tak, tak, oczywiście.
Podziwiasz niebian pomimo wszystkiego, co zrobili, zgadza się?
Jestem naukowcem. Pod względem analitycznym i empirycznym wyprzedzają nas o wiele pokoleń. Osiągnęli taki stopień rozwoju, że znają już rozwiązania problemów, z którymi my będziemy się borykać jeszcze całe lata.
O jakie ćwiczenia chodzi?
Przekazałem już stosowny protokół twojemu dronowi.
O, miło.
Regularnie proś go, by pomógł ci utrzymać formę.
Jasne. A co, jeśli tego nie zrobię? Obaj wiemy, co wtedy będzie.
Dobrze, że ustaliliśmy chociaż to.
Hm, co, to wszystko?
Pamiętaj, że twoja silna wola to nasz największy atut. Właściwie tylko ona zdoła nas ocalić. Więc zadbaj o nią.
Aha, super.
Czy Dawkins zaprogramował cię, byś pomagał mi rozwijać sprawność umysłową?
Potwierdzam. Celem zachowania równowagi psychicznej ćwiczenia są ci stanowczo zalecane.
Dobra, rozpocznijmy trening.
Przyjąłem. Uruchamiam protokół treningowy.
Ja jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
Dzięki. Myślisz, że dzięki temu łatwiej zapanuję nad tymi zaćmieniami?
Aha. Serio? <laughs> Nie mogli wymyślić czegoś?
Potwierdzam. W razie potrzeby zaleca się powtórzenie treningu.
W porządku. Zobaczymy, na ile podziała.
W gotowości.
I co, siłą woli będziemy w stanie pokonać to?
Hmm. To nie jest normalne.
No to zdecydowanie nie jest normalne. Eee, ale dobra, mamy kolejne zadania. Musimy z Wiktorem porozmawiać, by jego armia zaatakowała, zaatakowała nas od tyłu? Chodźmy do groty, panowie. <clears throat> Tylko że on chyba nie będzie chciał z nami gadać, dopóki nie wykonamy questów dla nich. Pytanie, czy nie zareaguję inaczej, jak już jestem berserkiem. Swoją drogą dziwne jest to, że nas wpuszczają tutaj, nie? Jako berserków. Ciekawe, co by było, gdybym tutaj wparował i zabiłbym ich. Skoro to jest główny wątek fabularny, to moglibyśmy teoretycznie sobie grę zablokować? Popsuć to? Czy może to, mimo że to jest fabuła główna, to moglibyśmy to olać?
Co robisz?
Hmm.
Powinniśmy się zjednoczyć i wspólnie stawić czoło niebianom.
Co jest do cholery?
Niebianom? To znaczy przybyszom? Dlaczego mamy z nimi wojować? Niechaj wpadną w szał, nadwątlą oddziały pozostałych frakcji. Wspomoże to naszą świętą misję.
Z powierzchni Magalana zniknie cały rodzaj ludzki.
Ha! W ogóle nie pojmujesz, na czym polega nasza święta misja.
Na śmierci, nie? <laughs> Ostatnia opcja to jest złoto.
Przeciwnie. Po prostu nie uważam zagłady ludzkości za dobry pomysł.
Lepiej się nad tym zastanów, nim zrobi się za późno. Należy zniszczyć heretyków, zetrzeć ich w proch. Wymierzymy im szybką i sprawiedliwą karę. Uwolnimy ich od cierpienia.
Kocham, że on mówi per heretycy, kiedy ma przed sobą berserka, nie?
Zlikwidujemy chore narośle.
Czyli heretyka.
Zastępując nasz gatunek innym, chyba niezupełnie wypełnicie swoje posłannictwo.
Uuu, Jax, trzysta I Q.
Niebianie zmasakrują ludzkość, oczywiście, ale na Magalanie pojawią się nowi mieszkańcy.
Rozumiem twój punkt widzenia. Niestety to jedyne rozwiązanie. Morkoni nie zamierzają wykrwawiać się za całą ludzkość. Naszym zadaniem jest wyplenić nasz gatunek w imię równowagi.
Aha, okej.
Mimo to niebianie zostaną tu jeszcze długo po nas. Trudno nazwać to równowagą.
Dobrze, niech ci będzie. To jak wygląda twój koncept?
Serio? Już nagła, nagła zmiana?
Jak ty powstrzymałbyś niebian przed podbojem tej planety?
W Karakis zaistniała nowa siła. Dzięki niej walka przeniesie się na terytorium wroga.
I jak to niby ustaliłeś?
Pozostaję z nimi w kontakcie. Potrzebują jednak wsparcia. Bez niego z pewnością przegrają.
Hmm. Wolałbym wyrazić swój podziw. W istocie czuję się jednak rozczarowany. Chodzi o berserków, czyż nie? Rozgoryczony, zapatrzony w przeszłość motłoch. Według nich dzieło stworzenia to coś cennego. Nie mieści mi się w głowie, dlaczego sprzymierzyłeś się z tymi światoburcami, przybyszu.
O nie, mogłem to szybciej zrobić.
Nie mówię o berserkach. To nowa społeczność funkcjonująca od niedawna.
Co to za jedni? Ile osób liczy ta wspólnota? Gdzie przebywają i co planują?
Chętnie o wszystkim opowiem, ale najpierw przyrzeknij, że mnie nie zdradzisz.
Ha! Zanim w ogóle rozważę, czy potraktować cię poważnie, niech ta grupa dowiedzie swej wartości. Czy zdoła zatrzymać niebian choć na chwilę? Zobaczmy. Niebianie zaczęli rozmieszczać oddziały na powierzchni Magalana.
O kurde, dwie nowe misje już. A to jeszcze chyba nie koniec rozmowy.
Zajęli strategiczne miejsca na całym świecie. Najwyraźniej zamierzają wykorzystać do własnych celów struktury nieskończonych niebios. W tej chwili to jednak bez znaczenia. Jeśli ta nowa frakcja sprosta oczekiwaniom i pokona niebian, to wtedy i tylko wtedy nasza rozmowa potoczy się dalej.
O, logika.
W porządku. Czy zatem chwilowo pohamujesz się od wszelkich działań, by pozwolić im rozprawić się z niebianami?
Hmm. Proszę bardzo. Póki co zaczekamy. Ostrzegam jednak, oby szybko przekonali nas o swojej kompetencji. Nie będziemy zwlekać w nieskończoność. A teraz wybacz, sprawy mojej frakcji nie cierpią zwłoki.
Nie mam czasu na takich jak ty.
<laughs> Super.
Cholera! Dawkins powinien pomóc mi zwalczyć infekcję. Zamiast tego dwoje się i troje na rzecz szóstej siły. A!
No niestety nie damy rady inaczej. Um, musimy wzmocnić obronę bastionu. Chodźmy do Tialga w takim razie. Dobra. Jaki plan?
Jax, musimy porozmawiać.
No właśnie, też do ciebie zmierzam.
Co się dzieje?
Złe wieści! Do bastionu zbliża się horda niebianickich zwiadowców.
O kurde! No nie wierzę.
Musimy natychmiast się nimi zająć, albo nas zaleją. Cholera! Nadciągają!
<laughs> Zrespiły się za nim. O kurde. Co jest? Nie walczymy, skoro były za nami? W ogóle jak to się dzieje na całej planecie, bo o całym świecie, na całym Magalanie, to czemu tylko na takim małym wycinku tutaj walczymy z nimi? Gdzie też są jeszcze inne frakcje? Berserkowie aż tak są rozproszeni? O. Czemu oni chodzą jak zombie? O kurde, dobra. Dobra, wolałem jak chodzić jak zombie.
Dowódco, namierzyłem w Tawarze następny chip kontrolny.
Ej! Super, ale on jest za tobą.
To dobra wiadomość. Ciągle brakuje nam trochę odpowiedzi.
Nie no, nie wierzę, my teraz pogadamy.
Do czego dokładnie najeźdźcy planują wykorzystać te...
Co się stało?
To zwykły podsłuch. Czy coś zupełnie innego?
Oni tam się biją.
Gotowy do drogi. Czekam na rozkazy.
Hmm. Czy maszyna w ogóle może nie być gotowa do drogi? Czy coś cię czasem zatrzymuje?
Nie no, ty masz rozkminy, Jaxa, tutaj walka jest.
Nie wiem, zęby musisz wyszczotkować?
Ja pierdzielę.
Czyszczenie systemów ofensywnych jest wykonywane podczas przeglądu w depozytorium.
Hm, pamiętam, mały. Prawdziwy z ciebie picuś glancuś.
Analiza.
Nasi ludzie umierają, a ty chcesz sobie iść stąd teraz, Jax? Serio? No nie możemy tego wybrać, no. Chyba quest by nam się skrzanił w ogóle. O, ale...
Cholera.
Kogoś już tam zabili. Kurde, ale unik. Działostwór. Działotwór. Jezu. Sporo obrażenia wchodzą. Trzeba przyznać.
No to już jest taka, powiedzmy, otwarta walka z kosmitami. Z niebianami czy niebianidami. No raz tak, raz tak jest mówione, więc gra jest bardzo niekonsekwentna w tym akurat. No to jednak nie to samo, kurczę, no. Może jeszcze jakaś fajna rzecz tu wyleci z nich. Ten już chodzi. A wydaje mi się, że coś tu jeszcze mamy do roboty, kurczę.
Zniszczyć ich wszystkich!
No dobra, <laughs> naucz mnie czegoś. Naucz mnie czegoś, musimy ich zniszczyć wszystkich, ale nie umiem. Oh shit, dużo was tu jeszcze. Fajnie, że jest wyliczone, ilu ich zostało do końca. Nice. O kurde. Chodźmy najpierw do tych może. Dobra. Tutaj wszystkie naraz pójdą. Coś mi mówi, że to ostrze będziemy mogli sobie ogarnąć. Może jakaś lepsza broń by była. Jezu, to dziwnie wygląda, nie? Jak taki bydlak leci po prostu. Nice. Wszystko. Już szósta siła nie jest zagrożona. Ciekawe, czy tym samym Morkonom udowodniliśmy naszą siłę. Boże, Dex, co tutaj robiłeś?
Ale wyrosłeś.
O Boże, to jest pierwsze, co chcesz powiedzieć po ataku obcych.
Często to słyszę, ale jakoś tego nie czuję.
Jeszcze parę lat temu byłeś brzdącem, a teraz popatrz, jak dojrzałeś.
To znaczy jak?
Stałeś się spostrzegawczym i bystrym młodzieńcem. Nic nie ujdzie twojej uwadze. Poza tym intuicja słusznie ci podpowiada, co w życiu się liczy. Nawet w przypadku drobnostek.
To był dziwny odcinek.
Czy to dobrze?
Jak najbardziej.
Super! No to się cieszę.
Hm. Dobra, moi drodzy, myślę, że na tym <laughs> możemy na spokojnie zakończyć ten odcinek. Pogadamy sobie z Tialgiem w przyszłym materiale i zobaczymy, co dalej będzie nas czekało w Elexie dwa. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Być może jeszcze dzisiaj. Zobaczymy. Cześć. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeżeli więc podoba Ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji masz ochotę zgarnąć nagrody, jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia, zaczynające się już od pięciu złotych na moim profilu Patronite.
do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdecznie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.